Frytki. Pyszne, smażone. Łatwizna. Nasi profesjonaliści wszystko zrobią. No, no, muszę najpierw rozgrzać olej, żeby zrobić najbardziej chrupiące i najpyszniejsze ziemniaczki. Przy okazji oto one. Zaraz wszystko będzie gotowe. Kroimy ziemniaki na duże kawałki. Takie ziemniaczki robiła dla mnie dawno na wsi moja babcia. Nazwijmy to mm, ziemniaczki po wiejsku. Fuj, to wygląda obrzydliwie. Najpierw obiorę ziemniaki. Babcia nie wie, że trzeba pozbyć się skórki. To dziwne. Kurczę, ziemniaków zrobiło się mniej. Co robić? Wiem, nie muszę ich obierać nożem. Spróbuję obieraczką do warzyw. No, tak lepiej.
Oh my God!
Obrałem ziemniaki i mogę zacząć kroić. Mam tu akurat ciekawy gadżet, który pomoże mi pokroić ziemniaki w równe kawałeczki. Idealnie, prawda? Pokroiłem już wszystko w kilka sekund. Naprawdę jestem geniuszem. Za chwilę odpadną wam szczęki. Nie będę używać patelni i kuchenki. Mam tu specjalną frytkownicę, która zrobi prawdziwe frytki jak w maku. Wow, on robi to tak fajnie. A co ze mną? Mam tylko garść obierków, a gdzie ziemniaki? Wszystko przychodzi z doświadczeniem, moja droga. Powinnaś kiedyś wpaść do mojej kuchni, może czegoś się nauczysz. O ile jeszcze można cię czegoś nauczyć. Wasz chemiczny keczup jest okropny. Zrobię własny, prawdziwy i zdrowy keczup ze świeżych pomidorów. Dodamy troszkę czosnku dla ostrości. Mmm, pachnie wspaniale. Brakuje tylko papryczki dla koloru i lekkiego twista. Rewelka. Okej, już wiem, że dałam ciała z tymi ziemniakami, chociaż chwileczkę. Jesteśmy z młodego pokolenia, a my lubimy ułatwiać sobie życie. Po co gotować, skoro można zamówić? Oto i moje frytki. No i sos. Wow, pięknie! Dokładnie tak jak chciałam. To od razu odpada. A to bardziej przypomina frytki. Ojejku, jakie ostre, aż parzy! Nie, to nie dla mnie. Czy to frytki z K F C? Uwielbiam je. Siostrzyczko, jesteś najlepsza. Twoje frytki wygrywają. Gratulujemy. A teraz mam ochotę na jajka. Dacie radę? Wydaje się łatwe. Stacy, nie powinnaś w to wątpić. Wszystko będzie gotowe. Zrobię moje jajka z babciną miłością. To mój sekretny składnik. Wygląda jak zwykła kiełbasa, ale teraz to serduszko. Wbiłam do niego jajko. Stacy lubi coś takiego, palce lizać.
Bingo!
Mam pomysł. Nigdy nie robiłam jajek, ale na bank zrobię najlepsze jajka na świecie. Jestem pewna swoich umiejętności. Improwizacja jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Nie udało mi się uratować żółtek, ale to nawet lepiej.
Okay.
Zobaczcie, jak kolorowo i pięknie wyszło. Ojej, coś się chyba przypala. Dodam troszkę mleka, to powinno pomóc. Wszystko pod kontrolą, nie martw się, babciu.
Okay.
Jenny znowu próbuje wszystkich otruć. Tej dziwnej patelni nie potrzebuję, a to mi się przyda toster. Podpiekę ten cudowny świeży chlebek i położę na nim jajko. To na pewno będzie bardziej sycące niż jakaś tam kiełbasa. Dodam troszkę awokado. Już posiekałem do niego trochę cebuli i czosnku. Tak, aby urozmaicić smak. Powinno być pyszne. Wybrałem najbardziej dojrzałe awokado, jakie udało mi się znaleźć. Będzie idealne dla guacamole. Mam już wszystkie składniki, można zacząć mieszać. Używam do tego blendera. Chleb gotowy. Trzeba tylko posmarować go guacamole. A teraz jajeczko. Nie chcę robić klasycznego jajka sadzonego, jest zbyt nudne. Zrobię jajko w koszulce. Kluczem do sukcesu jest piękne podanie. Wygląda cudownie. Mój nauczyciel byłby ze mnie dumny. Wszystko w moim daniu jest idealne. Co ja mam zrobić? Wiem, moje jajka zdecydowanie uratuje pyszny ketchup i musztarda. Od razu zrobiło się kolorowo i bardziej apetycznie. Mała Stacy na pewno to pokocha. To wygląda okropnie. A to wręcz przeciwnie, jest naprawdę urocze. Chcę tego szybko spróbować. Z widelcem i nożem coś mi nie idzie, spróbuję rękami. Hmm, ale to jednak trzeba zjeść za pomocą sztućców. Wygląda świetnie, spróbujmy. No, nie jest takie dobre. Przyznaję zwycięstwo jajkom babci. Babciu, gratulujemy! Chcę pizzę. Zrobicie mi ją? Proszę. Nie ma problemu. Co wymyślić?
Uh,
W porządku. Spróbujmy popracować z ciastem. Całkiem fajne w dotyku, niczym slime. Ojej, jakie lepkie. Fu, to nie jest tak przyjemne jak slime. Mam kilka pomysłów. Nie chcę robić ciasta. To zajmuje zbyt dużo czasu. Lepiej przygotuję błyskawiczną pizzę. Robi się ją na patelni i jest bardzo prosta. Na patelnię wlewamy olej. Właśnie tak. A następnie gotowe ciasto. Całość polewamy keczupem i dorzucamy warzyw. Warzywa dają siłę naszemu organizmowi, więc trzeba je jeść w dużych ilościach. Słuchajcie swojej babci, ona zawsze wam da dobrą radę. Dorzucamy sera, przykrywamy pokrywką i czekamy, aż będzie w pełni upieczone. To po prostu obrzydliwe, babciu. Miałem o tobie lepsze zdanie, jeśli chodzi o gotowanie, a ja zrobię najlepsze ciasto w historii. Ten przepis dał mi znany kucharz z Włoch, a oni na pewno wiedzą wszystko o cieście do pizzy. Będę potrzebował mąki, oleju, soli i cukru. Wszystko mieszamy? Uff, gotowe. Wyglądam jak włoski szef kuchni? W porządku, kładziemy pepperoni. Nie będziemy go żałować. I dużo, dużo sera, żeby się pysznie rozciągał. Gotowe! Nadszedł czas, aby wstawić całość do piekarnika.
Super. Ja też chcę obracać ciastem jak szef kuchni. Wychodzi mi? Kurczę, spadło. To troszkę brudne, ale nie szkodzi. Co by tu wymyślić? Kurczę, wiem! Mam tu oliwki i ketchup. Widziałam w filmach, że we Włoszech robią taką pizzę. Dodajmy więc ketchup i dużo oliwek. Trochę papryki i kiełbasy. No i zawijamy. Zrobię zamkniętą pizzę. Upieczemy ją w tosterze, żeby było szybciej. Genialne, prawda? O, już gotowa. Wyciągamy. Ojej, jaka gorąca!
Oh, forget it.
Mm, moja włoska pizza jest gotowa. Ależ tu cudownie pachnie. Stacy, pospiesz się i spróbuj. Mmm, to wygląda nietypowo. Co to jest? Czy to pizza? Nie pachnie zbyt dobrze, fuj. Nie zjem tego.
Okay.
A to co? Jakie kolorowe, spróbuję. Nie jest zła. Wow, a ta pizza wygląda idealnie. Dokładnie tak jak chciałam. Już mi ślinka cieknie. Niesamowita. Pizza szefa wygrywa. Gratulacje, szefie. Ostatnim daniem, na jakie mam ochotę, są pankejki. Super, bo mistrzowie robienia pankejków są tutaj. Zaraz nasmażymy najlepszych pankejków dla mojej kochanej wnusi. Mmm, jakie rumiane. Moje pankejki są pyszne, aż palce lizać.
Mm.
Jenny, pospiesz się i gotuj. Jasne, babciu. Wyleję całe ciasto i będę miała jednego wielkiego pankejka. Nie zapomnijmy o kolorowej posypce. Stacy ją uwielbia. Pachnie wspaniale. Zrobiłam już całą górę pankejków. Poleję je słodkim syropem klonowym. Dobrze, że Bóg gotowania tego nie widzi. To jest profanacja. Zaraz zrobię najlepsze pankejki na świecie. Najwyraźniej tylko moje będą jadalne. Dodałem nutelli do ciasta i wszystko wymieszałem. Pozostało tylko udekorować całość owocami i skropić pysznym syropem truskawkowym. No to zaczynam. Troszkę cukru pudru też nie zaszkodzi. Wow, jak wszystko pysznie wygląda. Ojej, jak ładnie!
Okay.
To wygląda podejrzanie, spróbujmy. Fuj, to nie jest dobre. A co my tu mamy? Pankejki mojej babci. Zawsze są świetne.
A to co? Czekoladowe pankejki! To dopiero bomba! Najlepsze pankejki, jakie jadłam w życiu. Ale i tak wolę smakołyki babci, są bardziej domowe. Pospieszcie się i pokażcie, co macie. To ryba w lizaku? Obrzydliwość! Angie dostała ogromnego. Stefani, ty dostałaś mniejszego lizaka, ale skorpion w środku nie wygląda lepiej. A co z Bobim? Wow, Bobby, jesteś największym szczęściarzem ze wszystkich. Malutki lizak i malutki owad.
Oh, yes?
Widzę, że nie wszyscy są zadowoleni, ale i tak trzeba będzie wszystko zjeść. Kto zacznie? Bobby? Próbuję. To nie smakuje najgorzej. O nie! Co to jest? Pszczoła? Fuj! Stefani, teraz ty. Wiedziałam, że nadejdzie moja kolej. Fuj, to obrzydliwe. To wcisnął tamtego skorpiona. Jak on się tam znalazł? Hmm, pyszny lizak. Chcę więcej. Stefani, na twoim miejscu bym się tak nie spieszyła. Jest taki dobry.
That's delicious.
To było... Ojej! Zjadłam skorpiona! Ochyda, czy on żyje? Auć, mój nos! To boli! Bobby, Angie, dlaczego się śmiejecie? Angie, tylko ty zostałaś. Ja? Fu, dlaczego dostałam największego lizaka? Jest w nim ryba. Dobra, próbuję. Mmm, lizak jest naprawdę dobry. Stefani, mam pomysł. Może zagramy w grę. Nie publikowałem nowych zdjęć ze sto lat. Fajnie, co? Ej, śpisz? Wstawaj! Nie gniewaj się, Angie już jest zmęczona jedzeniem lizaka. O właśnie! Zaraz go rozbiję. Wtedy będę mogła z powodzeniem oddzielić smacznego lizaka od śmierdzącej ryby. Nadchodzi pyszna uczta. Mmm. Skończyłam. A co z rybą? Tylko nie ryba. Wiecie, że nienawidzę ryb. Fu, ochyda. Zaraz wyjdzie z powrotem. Czuję się naprawdę źle. Angie, śmiesznie się krzywisz, kiedy jesz rybę. Naprawdę jest taka obrzydliwa? Wpadłam na świetny pomysł. Nie chcę zbyt długo męczyć się z tą rybą, więc rozprawię się z nią w kilka sekund. Mamy to. Zostały tylko ości. Oj, przepraszam, Stefani. Naprawdę nie chciałam. Bolało?
Co dostaliście tym razem? Stefani, otwórz to szybko. Wow, to baton Twix, super! A co dostała Angie? Niestety malutkiego Twixa. A co ma Bobby? Pospiesz się i otwórz klosz. Wow, gigantyczny baton Twix. Nawet nie wiedziałam, że takie istnieją. Ale super! Ale kto będzie pierwszy? Dziewczyny, nie martwcie się tak, wasze Twixy są tak samo dobre jak Bobiego. Niech Angie zaczyna. Zjem to wszystko szybciutko, chociaż mam genialny pomysł. Tak małego Twixa można jeść tylko pensetą. W ten sposób się nie pobrudzę i jest to całkiem wygodne. Mmm, no i pyszne. Bobby, może teraz ty? Z przyjemnością. Po raz pierwszy zjem tak wielkiego batona. Jest ogromny. Kto zgasił światło? Nie rzucaj opakowaniami, aż się wystraszyłam. Ale dobry! Jak milion małych Twixów. Bobby, mógłbyś bardziej uważać. Co wy tam mówicie? Czekolada mi chyba uszy zatkała. Ale to jest takie dobre. Zjadłem tyle Twixów, że mi starczy na cały nadchodzący rok. Sorry, dziewczyny. Nie chciałem. Co? Mam teraz zjeść drugiego Twixa? No dobra, ale mój brzuszek jest już pełny. Mam pomysł. Spójrzcie na mój ekstremalny wyczyn. Podrzucam i łapię. Teraz trzeba to wszystko wepchać do środka. O nie! Moja szyja! Dziewczyny, widzicie to? Bobby, przypominasz żyrafę. Dobra, nie mam czasu się tym zajmować. Wciąż mam tu batonika do zjedzenia. I zaraz go pochłonę. Mam świetny pomysł. Patrzcie. Jestem morsem. Mam czekoladowe kły. Angie, co ty na to? To takie zabawne. A teraz was zjem. Mmm, pyszności. A to? Też dobre. Wszystko jest pyszne. Kto tym razem jest szczęściarzem? Przekonajmy się. Co tam masz, Angie? Mała pestka, a co ma Stefani? Cała ćwiartka arbuza. A co jest u Bobiego? Cały arbuz. Ale super. Stefani, może zaczniesz? Z przyjemnością. Zamierzam skosztować tego słodkiego arbuza. Jaki dobry! I taki słodki. Uwielbiam arbuzy. Zjem go w mgnieniu oka. A gdzie umieścić pestki?
Hmm. Bobby, nie wiem, gdzie położyć pestki. Wymyśl coś. Nie ma problemu. Może nacisnę tutaj. O, Stefani, strzelasz pestkami jak karabin maszynowy. To niesamowite. Wow, trafiłaś w mojego arbuza. Co z niego wypadło? Odlot, to cukierki. Super, spróbuję wszystkich. To czekoladowe drażetki. Jakie dobre. Muszę to wszystko wysypać. Mmm, a z czego jest zrobiony ten arbuz? Trzeba spróbować. To czekolada! To najpyszniejszy arbuz, jakiego kiedykolwiek jadłem. Oj, troszkę się ubrudziłem. Gotowe. Kto jeszcze został, Angie? Zaczynaj. Tylko jak mam to zjeść? Spróbuję po prostu zjeść nasionko. Co się stanie? Hmm. Nic. Mam pomysł. A co jeśli je zasadzę? To przecież pestka arbuza, więc powinien z niej wyrosnąć arbuz. Mam tu strój ogrodnika i zapasową doniczkę z ziemią. Posadźmy i zobaczmy, co się stanie. Ej, ej, uważaj! Zaraz zakopiesz Angie i Bobiego. Już prawie skończyłam. Posadzę nasionko i zakopię. Teraz podlewamy całość niewielką ilością wody i czekamy.
Awesome!
Coś się dzieje. Nie rozumiem. Czy ten arbuz rośnie tak szybko? Wow! No nie spodziewałam się tego! Zaraz go zjem, bo jest tylko dla mnie. Niedawno zapisałam się na karate. Akurat sprawdzę moje nowe umiejętności. Wspaniale! Dziękuję. Życzcie mi smacznego. Mmm, ale pyszne!